Witam bardzo serdecznie w Kłodzku, stolicy powiatu kłodzkiego, którego co roku, ze względu na to, że jest to region przepiękny, odwiedzają już nie dziesiątki, nie setki tysięcy, ale miliony turystów. Odwiedzają nasz przepiękny region, ale odwiedzają go nie tylko ze względu na walory turystyczne, ale przede wszystkim też na to, że jest to region bezpieczny. Tak jak bezpiecznie jest w całej Polsce pod rządami Prawa i Sprawiedliwości. I na tym briefingu o bezpieczeństwie państwa chcieliśmy właśnie rozmawiać. Chcemy zadać również szereg pytań do Donalda Tuska i polityków Platformy Obywatelskiej w zakresie bezpieczeństwa, w zakresie relokacji migrantów, w zakresie polityki Unii Europejskiej, która narzuca Polsce kwoty relokacji migrantów. Na początek będę prosił o zabranie głosu członka Sejmowej Komisji do Spraw Unii Europejskiej, jak również Komisji Spraw Zagranicznych, posła Marcina Gwoździa.
Witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu, a celem tego briefingu jest zadanie konkretnych pytań parlamentarzystom Platformy Obywatelskiej. Dzisiaj, przed wyborami, 4 miesiące przed wyborami, nadszedł czas konkretów. Drodzy Państwo, droga opozycja, jak Wy sobie wyobrażacie czas po wyborach? Czy wyobrażacie sobie, że Polska może być otwarta na uchodźców, że mur na granicy polsko-białoruskiej może być zdemontowany? Tak mówi pani europoseł Janina Ochojska, która mówi, że po wyborach ten mur zostanie zdemontowany, a wszyscy uchodźcy bez żadnej kontroli trafią do Polski. My jako parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy mówimy zdecydowane nie, zdecydowane nie przymusowej relokacji uchodźców. To nie jest tak, że Polska będzie mogła zrezygnować z tej przymusowej relokacji. Komisja Europejska chce konkretnie narzucić nam nie tylko limity, ale również konkretne nakłady finansowe. To jest początek, to jest 2000 uchodźców, których mamy rzekomo przyjąć. Na to nie ma zgody. Chodzi tutaj o 2000 uchodźców każdego roku. Potem jeszcze dochodzi kwestia relokacji rodzin. To są naprawdę duże liczby uchodźców, niekontrolowanych uchodźców. Dlatego my pytamy wprost Platformy Obywatelskiej. Drodzy Państwo, czas na konkrety. Jak będzie wyglądała wasza polityka emigracyjna przymusowej relokacji? Czy wy się zgadzacie na to, aby polskie granice nie były kontrolowane, aby był niekontrolowany napływ uchodźców z innych krajów? Proszę, odpowiedzcie. Nadszedł czas konkretów. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jako radny Rady Miejskiej Miasta Kłodzka chciałbym doprecyzować, bo mówimy o relokacjach. Nam chodzi o relokacje przymusowe nielegalnych imigrantów, Co jest bardzo wielkim zagrożeniem dla bezpieczeństwa, jak również naszego regionu. Nie chcemy dzielić losów takich państw jak Niemcy, Szwecja czy Francja, jak widzimy, co się dzieje na ulicach tych państw. Ale korzystając również z tego miejsca, chciałbym bardzo serdecznie podziękować całemu rządowi Prawa i Sprawiedliwości Zjednoczonej Prawicy, jak również naszym parlamentarzystom naszego regionu, panu posłowi Marcinowi Gwoździowi, jak również panu senatorowi Aleksandrowi Szwedowi za to, że bardzo usilnie wspierają nas i działają w kwestii niedopuszczenia tak wielkiego zagrożenia, jakie życia i zdrowia niesie dla naszej społeczności lokalnej relokacja nielegalnych imigrantów. Dziękuję.
Nielegalnych imigrantów, a również takich działaniach w zakresie bezpieczeństwa państwa, jakie podjęło rząd Prawa i Sprawiedliwości, budowy muru, mówili politycy Platformy Obywatelskiej. Pozwolę sobie zacytować. Pani Iwona Hartwich mówiła: wpuśćcie w końcu tych ludzi do Polski. Kim są? Ustali się później. Donald Tusk mówił: klub Koalicji Obywatelskiej będzie przeciw specustawie w sprawie budowy zapory na granicy z Białorusią. Jak powiedział, tak Koalicja Obywatelska rzeczywiście zrobiła, bo zarówno w Sejmie, jak i w Senacie mam tutaj głosowanie na temat ustawy o budowie zabezpieczenia granicy państwowej, wniosek o odrzucenie tej ustawy, gdzie wszyscy senatorowie Koalicji Obywatelskiej poparli ten wniosek o odrzucenie tej ważnej z perspektywy bezpieczeństwa państwa ustawy. Janina Ochojska o murach na granicy mówiła: trzeba będzie je zburzyć, przez nie cierpią ludzie. Już abstrahuję to, w jaki sposób zostali wtedy obrażeni polscy leśnicy, ale jeszcze taki głos z debaty i pan marszałek Bogdan Borusewicz, który 27 października 2021 roku przy dyskusji właśnie nad ustawą o budowie zabezpieczenia granicy państwowej powiedział, tak jak poprzednio usłyszymy, że nie chcemy bronić Polski, że nie obchodzi nas to, co się dzieje, zagrożenie Polski. Pamiętam o tych manewrach, które bardzo zostały rozdęte. Te manewry Rosjanie razem z Białorusinami co 4 lata urządzają. To wszyscy powinni wiedzieć, a szczególnie ci, którzy rządzą. Na terenie Białorusi było 2400 żołnierzy rosyjskich. To była olbrzymia siła? No przecież to śmieszne. Takie słowa padły w Senacie tuż na kilka miesięcy przed agresją Rosji na Ukrainie, a o murze: ten mur nie będzie skuteczny. Dlaczego nie będzie skuteczny? Ano dlatego, że on nie będzie zabezpieczał przed taką naturalną emigracją, kiedy ludzie usiłują się dostać tam, gdzie jest lepiej. Przed tym nie będzie zabezpieczał. I tak jak pan marszałek mówił, tak zrobiła cała Koalicja Obywatelska. Głosowali przeciwko ustawie o budowie zabezpieczenia granicy państwowej. Ten mur dzisiaj, wbrew tym zapowiedziom polityków Platformy Obywatelskiej, już funkcjonuje. Dzieje się tak tylko i dlatego, Że rząd Prawa i Sprawiedliwości działa stanowczo i udało się to przeforsować właśnie w 2021 roku. Dzisiaj pytamy, jakie jest stanowisko Platformy Obywatelskiej, bo mamy te wypowiedzi z wcześniej polityków Platformy Obywatelskiej, jeśli chodzi o relokację migrantów. Jesteśmy jako Prawo i Sprawiedliwość przede wszystkim przeciwko tym pomysłom Unii Europejskiej, żeby karać państwa członkowskie za nieprzyjmowanie nielegalnych migrantów do Polski.